Pytanie, jak się nazywamy? Więc to jest Natalia Szymaniec.
To jest Karolina Pielesiak.
Tyryryrym. Dobra, co? Nie planujecie jakiejś objazdówki po Polsce, spotkania z widzami? Ehm, znaczy, mogłybyśmy zrobić spotkanie z widzami, ale boimy się, że przyjdzie na nie, na nie bardzo mało osób albo nikt nie przyjdzie. Na przykład, nie wiem, znaczy bardzo mało osób. Nawet, no, nie chodzi o to, nawet jakby dwie osoby przyszły, to by było fajnie. A bardziej boimy się tego, że nikt by nie przyszedł na spotkanie z nami. Ale jeżeli na przykład wyrazicie taką chęć i zrobicie grupę osób, które by się sprężyły i chciały spotkać z nami, nie wiem, na przykład w wakacje w Warszawie, to w porze. To zrobimy spotkanie z widzami.
W Warszawie.
W Warszawie.
<laughs> Tak jest, warszawianki.
A objazdówka to raczej na razie nie planujemy objeżdżać Polski.
Wasza wspólna najdziwniejsza sytuacja w życiu.
To ty pierwsza swoją, potem ja podam wspólną.
Za dużo ich było, no. Jakby wszystkie wymieniać, to godzina. To ty.
Dla mnie najdziwniejsza była... Yy, było... Pra, znaczy... Yy, było to, kiedy nas złapano w H and M-ie za kręcenie filmiku. Znaczy, tyle co złapano. Oni po prostu pomyśleli, że my siedzimy w tej przymierzalni tak długo, ponieważ, nie wiem, odcinamy metki, czy te chipy, czy co to tam jest. Chyba jakaś pani nas zgłosiła, bo patrzyła na nas takim wzrokiem. A, a my tak naprawdę kręciłyśmy tam szybko scenę z takimi chłopakami przy zakupoholiczkach. No i to było tak, że, że usłyszałyśmy nagle komunikat: ochrona proszona na dział męski. No i troszkę nas to przeraziło, bo wcześniej już ta pani tak chodziła i patrzyła za nami.
A ja akurat byłam rozebrana, bo grałam scenkę.
No, Natalia była rozebrana i miała tylko na sobie koszulę w rozmiarze X S, <laughs> która nie mogła dopiąć w ciul, ale dobra.
<laughs> Której nie mogłam dopiąć.
I jak my to usłyszałyśmy, to tylko usłyszałam komunikat od Natalii: bierz aparat i uciekaj.
Bierz aparat.
I to miałam przed oczami tylko te drzwi wyjścia i wzięłam aparat, szybko zmieniłam karty i, i dzida, i dzida na dwór. I nawet nie zważałam na to, że jej jeszcze nie ma ze mną. Ile macie wzrostu? Ja urosłam o centymetr i mam metr siedemdziesiąt teraz pono-, podobno. Tak mówiła mi pani pielęgniarka.
Ja mam metr sześćdziesiąt dwa.
Dwa?
Dwa. Dobra, jeden.
Yy. O. Dlaczego macie w intro bambusy, skoro jesteście szparagi? Bo są ładniejsze.
Tak, zgrabniejsze.
I nie mają tych takich wypustek, nie? Bambusy są prostsze.
A też są zielone.
I nie są, bo, no i nie mają tych okruszków ziemi.
Co macie zamiar studiować?
Yy, tego się nie dowiecie.
Ja, nie, ode mnie też nie.
Ode mnie na przykład.
Nie chcę zapeszać.
Bo ja nie lubię mówić o swoich planach i nikomu o nich nie mówię i w życiu o nich nie mówię. Na pewno będę mieszkać w Warszawie.
Ja też. <laughs>
Tak planuję, bo bardzo lubię to miasto. Macie jakieś tatuaże? A jak nie, to planujecie. Nie, nie mogę mieć tatuażu.
Nie.
Natalia to sobie wydziera tutaj taki napis. <laughs> Szparagi. Jestem szparagiem, podziwiaj mnie.
W odbiciu lustrzanym.
<laughs> Szybko.
Jak wygląda wasz zwykły dzień? Ile zajmuje wam przygotowanie się do filmiku?
Zwykły dzień, wstajemy.
Idziemy do szkoły. Już nie idziemy.
Już nie chodzimy do szkoły.
No.
Wstajemy, idziemy do szkoły, wracamy ze szkoły, uczymy się, odrabiamy lekcje. Jak mamy coś do zrobienia, jakiś filmik, to czasem robimy go po szkole, a czasem wieczorami.
A czasem w szkole?
Czasem, no, to też jest zabawne.
Już nie będziemy robić. <laughs> Już nie będzie odcinków o szkole.
Będziemy teraz, teraz będziemy musieli prosić o pozwolenie.
Skąd jesteście? Międzyrzecz, województwo lubuskie, nie lubelskie.
Ja jestem z Międzyrzecza, ona jest z Kuźnika.
Ale urodziłam się... Dobra, nie.
Nie urodziła się.
<laughs> Ale mieszkałam przez pierwsze trzynaście lat.
trzynaście lat, a potem się przeprowadziła na wieś.
I gdzie teraz jesteśmy?
Generalnie ona mieszka trzy kilometry od Międzyrzecza.
I dwa od ciebie.
Dwa ode mnie, bo ja też mieszkam na obrzeżach.
No. Czytaj.
No, dwadzieścia pięć tysięcy mieszkańców powiedziałaś? To jest duże miasto, małe miasteczko, ale fajne. dwadzieścia pięć tysięcy subskrypcji jest stamtąd.
Po, każdy, każdy mieszkaniec nas zasubskrybował dwa razy.
<laughs> Cześć! Ale to było słabe. No. E... A, jak poznałyście się z Rafałem, Czarkiem i Robertem? Abstrahuję, dobrze, że podkreśliłeś. Czy planujecie nagrać jeszcze jakieś wspólne filmy?
Co do tego, to nie możemy być pewne.
I...
To już zależy od chłopaków.
Tak. Ale chciałybyśmy nagrać z nimi jeszcze jakieś wspólne filmy. Yy, jak poznałyśmy się z nimi? Przez internet.
Przez internet. Najlepsze przyjaźnie <laughs> przez internet.
Wszystkie największe przyjaźnie nawiązujesz w internecie.
Tak.
Yy, macie jakieś zwierzęta? Mamy, mamy koty. Ja mam dwa, ona ma jed- jednego.
Mojego widzieliście.
Czy to prawda, że kobiety nie robią kupy?
Tak.
Prawda. Nie robią kupy nigdy.
Dziewczyny, czy nie, myśl- czy nie myślałyście o powiększeniu kanału o na przykład kolejne dwie dziewczyny?
Nie.
Nie, nie ma takiej opcji.
Bo
Pozabijamy się.
dziewczyny funkcjonują tak, że jeżeli jest ich więcej i nie daj Boże, jeszcze jedna jest ładniejsza niż my, to się zabiją.
Tak.
Yy, generalnie no my czasem nawet planujemy siebie zabić, a <laughs> co dopiero jakby to były jeszcze dwie dziewczyny.
Nie widzę tego. Nie, nigdy.
Nie.
Macie chłopaków?
Nie.
Nie.
Proszę was. <laughs> Nie, nie mamy. Serio. Dlaczego szparagi?
Bo szpara Agi.
Nie było mnie wtedy. Nie wiem.
Bo szpara Agi.
Nieprawda właśnie, nie Agi. Ja nie wiem, skąd się to Agi wzięło.
No bo szpara Agi!
Jakiej Agi? Nie znamy nawet.
Szpa no, ale szpara, tak.
Ale nie jest Agi, czyli Agnieszki na przykład, albo Agi, Agi, Agaty.
Bo to nie ma Agi.
Nie chodzi o to. Szpara tak, ale nie Agi.
Tak, miało być prowokujące, żebyście się właśnie pytali, dlaczego.
O.
To to ciebie pytanie, więc ty je czytaj.
Skąd pomysł na szparagi? Jak się zaczęła współpraca z Abstra? No to po prostu się pojawił pomysł. No i jakoś nawiązałam kontakt z Robertem, no i się wszystko potoczyło. Potem dołączyła Karolina, no i już poszło pięknie.
Sorry, zaczytało się. No, a współpraca z Abstra, czyli jak nagraliśmy z nimi film?
Jak z górki. Pierwszy.
No to to było tak, że Bobby napisał post na Facebooku. Y, miłość na bogato, robić to czy nie? No i skomentowałam robić, bo oglądałam ten serial. I on napisał do mnie, okej, to zróbmy to, ale razem. No i zrobiliśmy z nimi film. I było fajnie.
Jak pamiętam.
No pamiętam, to jest takie, takie rzeczy się pamięta, tak jak ty, jak, jak wpadłaś na pomysł na kanał. Nie?
Pod prysznicem tak naprawdę. <laughs> Tak no, w kąpieli. Ale serio.
Widzisz? No.
Nie, nie jesteśmy siostrami, rodziną, tym bardziej bliźniaczkami. Gramy w gry, ona gra w Simsy.
Ja gram w Simsy.
A ja w Simsy i w Tomb Raidera.
Natalia gra na kodach, ja nie i dlatego mam, i mam najbogatszą rodzinę.
Kłamiesz.
I zawsze robiłam tak w tą rodziną, że y, miałam tą rodzinę i y, brałam jakiegoś, nie wiem, kogoś bogatego z innej rodziny i da...
Nawet jak był brzydki.
Tak! <laughs> Jeden był taki okropny, ale potem mu zmieniałam wygląd oczywiście, nie?
Ale i tak za dużo to nigdy nie pomagało.
No i robiłam to i miałam dlatego połowę jego majątku. I bo jestem najbogatsza.
A.
I nie na kodach.
Dobra.
Wasi rodzice. Co myślą o waszych filmach wasi rodzice? Nasi rodzice lubią nasze filmy. Moja mama ogląda je raz, Natalii mama tysiąc razy, bo jest naszą największą fanką.
Tak.
I e, podobają im się nasze filmy. I wspierają nas oczywiście pieniężnie. Na początku.
Tak, dokładnie.
I fajnie. Bardzo im się podobają nasze filmy i kochają nas za nie. Jak się poznałyście?
No to jeszcze raz. Ja tego nie pamiętam.
Yy, ja to pamiętam. To było nasze pierwsze, pierwsze w życiu spotkanie. No to było coś takiego w liceum, że można było sprawdzić, kto z kim się jest w klasie, kto jest wychowawcą. Yy, no i w ogóle. No i ja sobie siedziałam, bo to sprawdziłam, czekałam na transport i przyszła, podeszła do mnie Natalia i powiedziała: cześć. Ja mówię, cześć. Będziemy razem w klasie. A ja mówię, fajnie. I tak się poznałam z Natalią. Wcześniej gadałyśmy o jakichś duperelach na Facebooku i wtedy, wtedy ja jej wysłałam filmik pierwszy, abstrahuję.
A no tak. A- Abstrachuje się pojawiło. Mi... Czego nie mówią faceci? Minuta dwadzieścia jeden.
O, słodziak!
Patrz, jaki przystojniak!
To było dwadzieścia jeden?
Nie wiem, może dwanaście.
O, słodziak! A ja, no, mamy podobny gust.
No. Ale to były stare czasy. Zanim cię poznałyśmy, Robert.
Dawno temu i nieprawda. Nie mów tak! <laughs>
Dobra.
Na co zwracacie uwagę w kontaktach z płcią przeciwną?
Mądry humor, fajny humor, inteligencja. Przede wszystkim nie może być pusty.
Humor. Musi być...
Humorzasty.
Nie, musi mieć bardzo do, dobre poczucie humoru i nie może zwracać uwagi na to, że na, nasze poczucie humoru jest specyficzne i na to, że czasami downuje, znaczy zachowujemy się w dziwny sposób.
Zabawny. Tak.
No i musi być inteligentny oczywiście.
Mm, ile macie lat? Ja mam dziewiętnaście, ona ma osiemnaście od miesiąca.
Jestem dorosła.
Od jak dawna się znacie?
Jeszcze nie mam dowodu, bo mnie chcą wydać.
Też bym ci nie wydała. Od jak dawna się znamy?
No to wtedy to pierwsza klasa była, nie? To już jest trzy lata, ale tak serio się kolegujemy to od y, sierpnia.
No pierwsza klasa. Nie, dobra.
Nie. Jakie emocje wywołuje u was określanie was jako abstracipy? We mnie nie wywołuje negatywnych emocji, ponieważ jest to skojarzenie nas z Abstrachuje, czyli jednym z najlepszych kanałów w Polsce. No i tak naprawdę, no jestem z tego dumna, że mnie porównują do, do najlepszego kanału w Polsce.
No, ja tak trochę inaczej sobie to tłumaczę jednak, że to jest przez złośliwość takie, ale...
Ale no może troszeczkę, ale generalnie, no co?
Taki był zamysł powstania kanału.
Damska odpowiedź.
Damska, we, damska odpowiedź i my jesteśmy, my się z tym zgadzamy, że jesteśmy ich, że jesteśmy podobne, ale nie mamy takich samych tekstów, takich samych scenek, takich samych filmików.
Tak, ale nie nazwałybyśmy w życiu kanału Abstracipy.
Nie.
Bo to jest już abstrachujowe. <laughs> Jakie rozszerzenia sobie wzięłyście? Ja y, zdaję biologię i polskie, polski na rozszerzeniu. Biolo, y, polski na rozszerzeniu.
A ja rozszerzenie polski, W O S angielski.
Mm. O Jezu, ja gubię to, no.
Co łączy was z abstrachujami? Kolegujemy się, lubimy się, są naszymi ojcami naszego kanału. Są tak, nasi tatusiowie.
Papa, papa.
Tatuśki.
A, Webus.
<laughs>
<laughs> Czy ludzie rozpoznają was na ulicy i kojarzą z kanałem na YouTube? Y, w dużych miastach ewentualnie nas, nas rozpoznają, ponieważ w Międzyrzeczu i w Kuźniku <laughs> każdy się zna.
W dużych miastach. Każdy się zna.
I generalnie, no, co mieli rozpoznawać, jak, jak się znamy?
Który facet z YouTube'a jest najprzystojniejszy?
Dla mnie najprzystojniejszy jest...
Gracjan Roztocki.
O! Albo Klocuch.
Tak. Aha. Kto dla was <laughs> jest najładniejszy z chłopaków z Abstrachuje?
Wszyscy są piękni.
Ten, który odszedł, zanim zaczęli nagrywać.
No.
Tak, w którym mieście można was spotkać? W Międzyrzeczu.
W Międzyrzeczu. W Międzyrzeczu, czasem w Poznaniu, czasem w Warszawie.
Na Łazarskim rejonie też.
Tak? Bywasz tam?
<laughs> Możemy zacząć.
No, na Łazarskim rejonie wszystko nie jest kolorowo.
Nie jest kolorowo. Co, co byście zrobiły, gdybyście były zaproszone do Tańca z Gwiazdami? Jakbym była biedna, to bym wzięła.
Jakbym potrzebowała pieniędzy, no.
Jak ja, ja, ja bym wzięła, jakbym miała tańczyć z Dawidem
Dobra.
Kwiatkowskim.
Czy naprawdę myślicie tak jak w filmikach? Nie. My się śmiejemy z takich zachowań.
Nie! Krzyże nie.
Upiększamy je.
Jasne, no.
Upiększamy je i pokazujemy po naszemu.
Jasne, że się tak nie zachowujemy. W ogóle na przykład dostaję czasem takie, takie wiadomości, na które odpisuję i ktoś do mnie potem pisze: Boże, myślałam, że nie odpiszesz.
Nie. Wow. Tak, albo jest zawsze, wiem, że masz tysiąc takich wiadomości.
Ale coś tam, coś tam. Ale odpisujemy na nie, tak?
Tak.
I na przykład a jeszcze dostaję wiadomości, a ja mówię, dlaczego myślałeś, że nie odpiszę na tę wiadomość?
A ja tak...
No bo wyglądasz na taką wredną.
Albo, bo, bo jesteś fejmem iks de.
<laughs> Wyglądasz na wredną. Kurde, ja gram w każdym filmiku i nie jestem wredna. Ludzie w ogóle myślą, że ja jestem wredna. Nie.
Z jakimi youtuberami chciałobyście współpracować oprócz Abstrachuje? Cybermarian.
Tak, Martin Stankiewicz. Pięć sposobów na... E...
Lisie Piekło.
O, no. Tak, jesteśmy na podobnym poziomie, jeśli chodzi o subskrypcję.
No i chyba też łączy nas, no, humor.
Humor, no, mamy podobny humor.
Wasze ulubione zespoły i kanały na YouTubie.
A zespoły w sensie co?
Chyba muzyczne potraktuj to tak, no.
Muzyczne? E, generalnie lubię z polskich zespołów Komę, Happy Set, Marię Peszek, Monikę Brodken, Katarzynę Nosowską, Hej Samo. Um, a z zagranicznych The Smith, The Rolling Stones.
Wymienia.
Co ja jeszcze lubię? Macklemore.
Ja tak różnie nie będę się rozdrabniać.
Be- Beyoncé najbardziej uwielbia.
Beyoncé. Jak wyglądacie bez makijażu? Inspirujecie się kimś, na przykład abstrachujkami? No tak, no. Inspirujemy się, ale nie, że zgapiamy. Po prostu mamy podobny format. Scenki. To jest, nie gadamy po prostu do kamery, tylko scenki.
Tak, każdy się inspiruje.
Up, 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 abstra.
Up, abstra.
Abstra.
Ale każdy się inspiruje każdym.
Wasz pierwszy pocałunek. Nie pamiętam.
Z tobą. Będzie. Uuu. Nie, ja pamiętam.
To powiedz. Nie, dobra, nie, może nie na forum.
Pierwszy raz za kółkiem. Yy, jechałam brawą z Miką. Fajnie było. Mam filmik.
Ja jeżdżę sobie z tatą, jak mam dla mnie czas po polu.
Ale no. Czy któraś z was spotykała się lub spotyka z chłopakami z Abstra?
Z trzema naraz.
Nie.
No nie, no, przestańcie.
Nie.
Ani nie jesteśmy z nimi spokrewnione, od razu mówimy.
No, nie jesteśmy ani rodziną, ani się ze sobą nie spotykamy. No.
Było dziwne.
<laughs> Którego dnia i miesiąca się urodziłyście? E, ona. E, czwartego kwietnia.
Źle!
trzeciego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty.
piątego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty.
Czy, dobra, czy lubicie chłopaków? Zabstrahuję, którego najbardziej.
Ap! Abstrahuję.
Abstrahuję. Wszystkich lubimy.
Ab, abstrahuję.
Czy lubicie? Uwielbiamy.
Bardzo lubimy.
I wszystkich naraz kochamy.
No nie ma czegoś takiego, kogo najbardziej.
Nie wolno tak.
No proszę was, tak nie wolno.
Czy jesteście razem, Karolina? Jesteśmy razem? Tylko czasami.
Po jakiejś dobrej imprezce. <laughs> Nie, żartuję.
Której nigdy ze sobą nie miałyśmy.
No. Nie, źle się ze sobą bawimy.
Nie wiem, w wakacje to zobaczymy.
Generalnie w ogóle y, od naszego początku nie było...
Nie byłyśmy, raz byłyśmy na piwie razem.
Raz byłyśmy na piwie razem.
Czasem ona mnie z początku zapraszała, ale ja albo montowałam, albo nie miałam dojazdu i potem przestała, bo wiedziała, że to jest jak się nie, nie zakończy sukcesem.
Tak, no po prostu ona nie chciała się ze mną spotykać.
Ale nadrobimy to w wakacje. Na, nadrobię wszystko z tobą.
No.
Robicie to dla kasy, nie?
Nie.
Nie.
No ale my do tej pory nie zarabiałyśmy pieniędzy z tego. No to z czego miał, jak, jak miało nam szybko?
Chciałyśmy po prostu robić coś innego, mieć jakąś pasję.
Chciałyśmy nagrywać, no, mieć, wejść do tego świata, znaczy
O, same zajmujecie się montażem filmików? Tak.
Natalia montuje filmiki.
A i piszemy też razem scenariusze, żeby od razu było, jak wygląda nasza praca. No.
Jak wygląda nasza praca? Generalnie nasza praca jest zgodna.
Akurat tak. Tutaj.
Ona montuje, piszemy scenariusze razem i my na, i nagrywamy scenariusze, i pfu, filmy nagrywamy razem. Y, oczywiście się żremy.
Jak każdy.
Jak każdy chyba, szczególnie jeszcze bardziej, bo jesteśmy laskami.
Bo ja mam trudny charakter.
A Natalia ma trudny charakter, bo Natalia jest generalnie taka, że jak ona nie ma humoru, to nikt nie może mieć humoru w obrębie kilometra.
Tak. Martin Stankiewicz pyta, czy myślałyście kiedyś o wspólnej łóżkowej przygodzie?
Nie.
Z tobą?
Z Martinem? O tak! Z Martinem tak. A wspólnej... Aha, z nim. To z nim, to trój... No.
Tak.
A ze sobą nie.
Nie. Jak się czułyście podczas nagrywania scen łóżkowych z Abstrachuje? Ja czułam stres.
To było, czy się podnieść...
Czy się podnieciłyśmy? O!
Nie! <laughs> Boże!
Było tak! Czy, czy się podniecałyśmy grając z nimi te sceny?
Nie! No kurde, nie! Leżąc w łóżku... Nie!
Ja się bałam. No to było stresujące, no, tak z bliska <laughs> widzieć. Jak reagujecie na zarzut, że jesteście kopią Abstrachuje?
Nie mam z tym, znaczy wkurza mnie to, że ludzie nie zauważają, że my też się rozwijamy i też
I że współpracujemy z nimi, a nadal pod filmikami jest marna kopia abstrachuje, o kopia abstrachuje, przestańcie mał- małpować abstrachuje.
małpować abstrachuje, ale oni dobrze wiedzą, że my, że my ich małpujemy.
Czy oni kiedyś nam zarzucili coś?
No właśnie. I to, to jest wkurzające generalnie, ale jak już mówiłam, porównywanie nas abstrachuje jest dla mnie spoko. Schlebia mi to bardzo.
No to jeżeli jest miły komentarz, to tak. No, to co?
Wszystko.
Będziemy się żegnać.
No, to...
Do dwudziestego drugiego maja. Nie, do czerwca, bo zanim nagramy, zmontujemy jakiś odcinek.
No, pod koniec maja, w czerwcu zwracamy. I ten, chciałobyśmy bardzo podziękować za te pięćdziesiąt?
pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji, które się zbliża, które już jest, jak to wyjdzie, to już pewnie jest. Oby.
Jak sobie schlebia w ogóle, nie? <laughs> Nie, ale dziękujemy za te prawie pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji, za followersów na Instagramie.
No i za to, że mamy takich fanów. Ja się dziwię, ja czasami jestem zdziwiona, jak ludzie piszą, że jesteście wspaniałe. To wtedy mnie tak podnosi na duchu i chce mi się po prostu usiąść i pisać scenariusz.
No. O, najlepsze jest, Boże, zakochałem się w was, ale nie mówcie o mojej dziewczynie. Widziałam ostatnio taką wiadomość, śmiałam się mega.
Tak.
Dzięki za, za to, że jesteście i że jesteście tacy wspaniali, że chcecie na nas patrzeć, chcecie nas oglądać, bo ja nigdy nie wierzyłam, że my możemy mieć jakichkolwiek fanów.
No tak, prawdę mówiąc, ja też nie.
Takich prawdziwych fanów.
Mhm. To jest... A jeszcze wiem, że było pytanie odnośnie koszulek, bo było. Nie wiadomo.
I musi potwierdzić, że było. E, nie wiem na razie, co z koszulkami.
Było. Na razie chyba się jeszcze troszkę porozwijamy. Trochę się jeszcze wejdziemy bardziej w te YouTube'owe klimaty i w to wszystko.
Na sto tysięcy. Na sto tysięcy zrobimy konkurs.
O, może na sto tysięcy. Będzie. No, takie fajne koszulki już kiedyś się gdzieś pojawiły.
Tak, ale zrobimy je lepiej.
No właśnie.
Jeszcze. Już teraz wiemy. To było jak mieliśmy dwa tysiące.
No nie, nawet wtedy, nie, wtedy miałyśmy tysiąc trzysta. I dałyśmy je chłopakom w, przy miłości na bogaciej.
W prezencie.
Tak.
A już teraz wiemy, jak to się, z czym to się je.
Tak.
No. Zobaczymy. Jeśli chodzi o koszulki, zobaczymy. No, to chyba wszystko. Dzięki.
Dzięki.
Mam nadzieję, że wytrzymaliście.
<laughs> Już macham, dobra.
Mam nadzieję, że wytrzymaliście te ileś tam minut. A teraz idziemy to montować.
Tak.
Ona idzie, ja będę siedzieć i patrzeć.
No. Że, a i życzcie nam powodzenia od piątego maja. Trzyma, trzymajcie za nas kciuki, za każdego maturzystę. My za was też będziemy trzymać. Chociaż będę trzymała długopis w tym czasie. To nie będę trzymać.
Ja będę trzymać za wszystkich. Za siebie też.
Tak.
Najbardziej.